Dzień dobry Państwu. Uważam, że nie ma zbyt dużego sensu odnosić się do jakichś, jakichś krajowych takich bzdur, które są na scenie politycznej, no ale odniosę się <laughs> do, no nie wiem, czy potrzebnie, czy niepotrzebnie, ale odniosę się do tak zwanej pomocy tak zwanym uchodźcom z Iraku, do, z Mandżurii, którzy tam są na, tam na granicy białoruskiej, po stronie białoruskiej i którzy, którzy, tak powiem, oczekują pomocy, chcą przejść na stronę polską, a może po niemiecką. W każdym razie w Polsce jest tak zwana targowica. Jest to termin, który ja używam już od wielu lat. To nie jest żadna opozycja, jest targowica. I ta targowica, no oczywiście opowiada bzdury, jak to targowica, takie głupoty pleci, ale jednak jakby nie było, jakiś część społeczeństwa się z nią zgadza. A do czego zmierzam? Czy ta targowica mówi, że no dobrze, że oni są po stronie białoruskiej, ale można by ich przebadać, może lekarstwo potrzebują, może jedzenie, inne historie, że oni chcieliby tam pomóc, dlatego tam biegają powiedzmy z jakimiś torbami, z jedzeniem, z tym, z tamtym, ale uważam, że to jest, znaczy uważam, no, z mojego punktu widzenia jest to, jest to błąd i to tłumaczenie strony rządowej powinno być takie, że nie wiadomo, co macie w tych torbach, jedzenie może będzie zatrute, takie czy inne. Jeżeli otrujecie jakiegoś tam Irakijczyka czy kogoś innego z tamtej strony, no to Łukaszenko będzie miał, że tak powiem, argument, że, że się zatruli jego człowieka, bo on tu uciekł do, do Białorusi, a Polacy otruli, także już pretekst, powiedzmy, takiej zawieruchy, zawieruchy granicznej, która może się przerodzić, przerodzić w, w cokolwiek, w większej historii. Jeżeli polscy debile, bo ja tak tylko określam, debile z opozycji mają ochotę, powiedzmy, w jakiś sposób pomagać, jest tak zwany, ja byłem na tej granicy tam niedaleko, jest tak zwany ruch przygraniczny i ten ruch przygraniczny jest tego rodzaju, to jest do Grodna można pojechać tam bez wizy, tylko się zgłasza, że się jedzie na wycieczkę, coś takiego i tam można zwiedzać. Nie wiem, czy ten ruch, ten przygraniczny dalszy, w dalszym ciągu istnieje, czy nie, ale jeśli ci polscy tak zwana ta targowica chce, te przygłupy chcą, wiesz, w jakiś sposób tam pomóc, no to mogą pojechać na Białoruś, tam kupić w supermarkecie, w hipermarkecie białoruskim jedzenie, z tym jedzeniem jeszcze opłacić powiedzmy jakiegoś lekarza, z tym jedzeniem, z tym lekarzem, niech się udadzą na, do tych, do tych nachodźców, uchodźców po stronie białoruskiej, niech tam im wykarmią, dadzą to, co, co oni mają do dodania. Tam od Grodna do, tej, do tych Ustrzyków Dolnych, czy jak tam się to nazywa, jest niedaleko. Tam, tam z tymi będą po stronie białoruskiej, ich nakarmią, wykarmią, zbadają, czy się dobrze czują, zapytają się, czy się tam powiedzmy, czy mają potrzeba może jakiegoś psychologa, to oni też tam gdzieś tam znajdą jakiegoś w Mińsku albo w Grodnie jakiegoś psychologa takiego z, z, z taką maską i z pałą i oni ich po prostu wyleczą z tych właśnie tych problemów. Ale po prostu jeśli chcą pomóc, to niech jadą na Białoruś, tam zakupią, jeszcze raz powtarzam, jedzenie, takie historie, udadzą się na granicę, nakarmią i niech wrócą do Polski i niech opowiadają, jaki, jaką oni wielką pomoc udzielili. Na tyle, pozdrawiam, hasta la vista.